Witamy serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj przedstawimy Wam Blue Yeti, czyli mikrofon kondensatorowy, mówiąc bardziej po ludzku mikrofon pojemnościowy. Mówiąc bez ogródek, jest to chyba jeden z najlepszych mikrofonów, jakie mogliśmy używać i większość naszych filmów jest nagrana łącznie z tym review, jest nagrana właśnie tym mikrofonem. Blue Yeti to jest krok naprzód. Jeżeli nagrywasz filmiki YouTube, to jest następny krok w rozwoju każdego kanału. Mikrofon Blue Yeti w niczym nie wyróżniającym się pudełku. Z przodu pudełka widać maleńkie logo, nazwę produktu oraz zdjęcie samego mikrofonu, które jest niemalże w skali 1 do 1. Poniżej mikrofonu widać, można przeczytać Ultimate USB Microphone for Professional Recording, czyli uniwersalny mikrofon na USB do profesjonalnego nagrywania. Na bocznej ściance pudełka możemy zauważyć przesympatyczne gatunki Yeti oraz dwie informacje niemalże z encyklopedii, jako Yeti legendarny potwór oraz Yeti mikrofon firmy Blue. U spodu pudełka widać informacje, podstawowe informacje o samym mikrofonie. Co ciekawsze, można zobaczyć informacje w języku hiszpańskim, włoskim, niemieckim oraz dwóch językach azjatyckich. Ciężko stwierdzić, jakie to. Nie ma polskiego, nie ma angielskiego. Surprise! Następnie możemy zwrócić uwagę na konkretne przyciski, pokrętła, wtyczki oraz sam mikrofon, ale na tym skupimy się troszeczkę później. Kolejne informacje na pudełku to Infinite Possibilities, czyli nieskończone możliwości tegoż mikrofonu. Producent informuje nas, że można nagrywać stereo, cardioid, omnidirectional oraz bidirectional albo bidirectional. Blue Yeti zawsze w kolorze srebrnym. Jak widzimy, jest to pokaźnych rozmiarów narzędzie. Od przodu widzimy piękne logo Blue oraz opcję Mute oraz Volume. Volume służy do podgłaszania i przyciszania słuchawek, które można podłączyć bezpośrednio do mikrofonu, by móc słyszeć swój własny głos. Jest to przede wszystkim dla ludzi, którzy śpiewają, bardzo ważne, by mieć odsłuch dokładnie tego, co się dzieje wokół nich. Oraz mute, by wyłączyć nagrywanie, czy wyłączyć ogólnie rejestrację jakiegokolwiek dźwięku przez ten mikrofon, a od góry piękne sitko w kolorze również srebrnym. Od spodu, od lewej strony widzimy mini USB, które możemy podpiąć do komputera klasy PC albo Mac oraz do każdego innego urządzenia, które akceptuje zwykłe USB. Po prawej stronie widzimy jacka, wejście na jacka do wcześniej wspomnianego odsłuchu poprzez słuchawki, a po środku ta wielgachna dziura to jest standardowe wejście na statyw do mikrofonu.
Po przeciwnej stronie mikrofonu znajdziemy dwa pokrętła, górne podpisane gain, które służy do podgłaszania i przyciszania mikrofonu, czyli im bardziej w prawo, tym będziemy nas lepiej, głośniej słyszeć, im w lewo, tym ciszej. Poniżej widzimy pokrętło podpisane pattern z tymi czterema opcjami, które już wcześniej wspominałem, które można zmieniać. Warto tutaj wspomnieć, że to niższe pokrętło bardzo trudno przerzucić, ono jest bardzo niskie, może mieć ze 4-5 mm maksymalnie grubości i czasami trzeba użyć dwóch dłoni, żeby je przerzucić, czyli trzeba złapać mikrofon i palcami starać się przerzucić opcję. Warto wspomnieć na temat rozmiaru samego produktu. Mikrofon ma dobrych 55 cm wysokości, gdy stoi na statywie, jakieś 25, gdy jest odłączony, oraz waga. Mikrofon wraz ze statywem, który jest dostarczony z przesyłką, waży 1420 gramów, czyli niemalże 1,5 kg no, porządnego equipmentu i jest to, potrafi być uciążliwe, zwłaszcza jeżeli mamy osobny statyw nie za bardzo przystosowany do tego konkretnego mikrofonu. Jeżeli odłączymy mikrofon, a jest to możliwe, waga spada do 560 ponad gramów. Jest to ciągle ponad pół kilograma, które potrafi uprzykrzać czasami życie. Tego mikrofonu na pewno nie da się trzymać w ręku, bo jest grubości niemalże ręki dorosłego człowieka. Co jest bardzo ważne podczas użytkowania Blue Yeti, to sposób mówienia do samego mikrofonu. Jak widzicie na tym obrazku do, czyli tak robić, czyli mówić do boku samego mikrofonu, don't, czyli nie robić, nie mówić do niego z góry, ponieważ nie będzie nas słychać albo nie będzie nas słychać bardzo wyraźnie. W dalszej części tego review postaram się przedstawić możliwości tego mikrofonu. Jak widzimy na załączonym obrazku, nagrywamy w stereo, cardioid, omnidirectional albo bidirectional. Po grafikach tych przesympatycznych Yeti widać, że każdy sposób nagrywania jest troszeczkę inny. Jeden jest bardziej pod podcast, drugi jest pod wokale, pod instrumenty, chóry i tak dalej. Więc nie mam chórów, nie mam instrumentów, ale zobaczymy, jak będzie brzmiał mój głos podczas rejestrowania go w innym systemie. W tej chwili przełączyłem mikrofon na sposób nagrywania stereo. Mówię do niego bezpośrednio, czyli jak widzimy tą główkę mówiącą do mikrofonu z przodu. Przesunę mikrofon na prawą stronę. Mówię teraz do mikrofonu od prawej strony, czyli od tej dolnej kreski na waszym monitorze. Tak mnie właśnie słychać. Przesunę go znowu o 90 stopni. Teraz mówię do tyłu mikrofonu, tak jak widać tą kropkowaną kreskę po prawej stronie. Przesunę go ponownie o 90 stopni. W tej chwili mówię do bocznej ścianki mikrofonu, tak jak jest pokazane na górnej strzałce. A teraz wracam z powrotem do mówienia bezpośrednio do frontu mikrofonu.
Teraz przejdziemy do kolejnego testu. Sposób nagrywania cardioid. Mówię w tej chwili do przodu mikrofonu. Obkręcam mikrofon w prawo o 90 stopni. Mówię w tej chwili do boku mikrofonu, tak jakbym mówił do dołu mikrofonu na waszej grafice. Obkręcam mikrofon o 90 stopni w prawo, mówię do tyłu mikrofonu. W tej chwili znowu będę obkręcał mikrofon o 90 stopni. Mówię do drugiego boku mikrofonu, tak jakbym mówił od góry na waszej grafice. Obkręcam ponownie i w tej chwili mówię z powrotem od przodu mikrofonu. Sposób nagrywania omnidirectional. W tej chwili mówię do przodu mikrofonu. Okręcę mikrofon o 90 stopni w prawo. W tej chwili mówię do boku mikrofonu, tak jakbym mówił od dołu na obrazku. W tej chwili obkręcę mikrofon o kolejne 90 stopni. Mówię do tyłu mikrofonu, tak jakby od prawej strony na waszym obrazku. Obkręcę mikrofon ponownie o 90 stopni. Mówię do drugiego boku mikrofonu, tak jakby od góry na waszym obrazku. I ponownie obkręcam mikrofon. W tej chwili mówię ponownie do mikrofonu od przodu. Sposób nagrywania bidirectional. W tej chwili mówię do przodu mikrofonu. Obkręcę mikrofon o 90 stopni w prawo. Mówię do prawego boku mikrofonu, tak jakbym na grafice mówił od spodu. Obkręcę mikrofon ponownie o 90 stopni. W tej chwili mówię do tyłu mikrofonu, tak jak postać po prawej stronie. Obkręcę mikrofon ponownie o 90 stopni. Mówię w tej chwili do drugiego boku mikrofonu, tak jakbym mówił od góry na grafice. I ponownie obkręcam mikrofon 90 stopni i w tej chwili mówię ponownie od przodu mikrofonu. Podsumowując, mikrofon Blue Yeti jest to najlepszy produkt w swojej klasie cenowej. Jeżeli planujecie wydać na sprzęt około 500 do 600 zł, musicie poważnie zastanowić nad tym konkretnym produktem. Mikrofon oferuje naprawdę wszystko to, co potrzebne, przede wszystkim kapitalną jakość nagrywanego dźwięku, czy to mówionego, czy instrumentów. Możemy mieć odsłuch tego, co mówimy, możemy przyciszać, podgłaśniać, możemy podpiąć USB do PC-ta czy Mac. Możemy również zmieniać sposoby nagrywania dźwięku dla jednej osoby, dla dwóch czy dla kilku instrumentów. Mikrofon dostaje rekomendację TheBBRcast. W tej chwili dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam wszystkich do subowania, do lajkowania, udostępniajcie nasze filmiki i do zobaczenia w następnym review.